Cześć, witam Was w kolejnym odcinku od Zera do Legendy. Troszeczkę zmienię sobie formułę tego grania, ponieważ yy, chciałbym troszeczkę szybciej yy, wbijać jednak levele. Nie przynudzać tak na odcinkach. Będę na odcinkach testował ciągle nowe deki i grał, ale czasami sobie pogram też parę walk przed odcinkiem, yy, między odcinkami, więc teraz tak się właśnie zdarzyło, sobie parę walk pograłem. Oczywiście nie wyszło za dobrze. Parę deków sobie potestowałem, ten sobie próbuję testować. Nie wyszło jakoś za pięknie. Tym dekiem sobie coś pograłem. No i zobaczymy. No na tych arenach jednak, na tej arenie co jestem, Wizard i Wiedźma yy, to są po prostu, czas, jeszcze nie mam kontry na nie, no Knightem, mini Peką, można je kontrować, no ale trzeba jakoś tam dojść. No i dużo, dużo spotykam osób, które już mają legendy, mają które po tysiąc dwieście, po dwa tysiące wygranych, ale nadal siedzą na tych arenach, no i mają te legendy. Teraz naprawdę was rozumiem, o co wam chodzi, że nie macie legend, siedzicie, siedzicie już na wysokich arenach i tak jest. No dobra, ja po prostu przyzwyczaiłem już do innych zagrywek na arenie legendarnej. Tam są troszeczkę inne zagrywki, trochę inne strategie. Na tych niższych yy, częściej się spotyka właśnie Wizarda na, na karty, które dawno się na przykład nie grywa. Nie grało, grywało. Więc zobaczymy. Postaram wróci, postanowiłem wrócić do Gianta, zobaczymy. W, zamiast barbarzyńców dam Wizarda. No i zobaczymy. Pogramy trochę tym dekiem. Mam nadzieję, że się uda, bo no jest ciężko, jest ciężko, nie ukrywam. Spodziewałem się, że troszeczkę będzie inaczej, ale tak to jest, jak się na tych arenach już ktoś tam się wypowiadał. Na tych arenach dawno nie byłem i nie zna się właśnie yy, zasad, jakie tam są. Dobra, zobaczmy. Ciekawe, czy ma Firebola, bo jakbym wywalił teraz Firebola. Oj, ma... Będzie grał golemem, ale ma Firebola właśnie, tak jak mówiłem. Dobra, ale ja obiję tą wieżę jego trochę i nawet bym powiedział mocno niż trochę. Udało się. Teraz trzeba tego golema szybko tutaj zdjąć. Trzeba go szybko tu zdjąć, bo bomber mnie tam z tyłu obija. Jeszcze smok leci. Puścimy wiedźmę z drugiej strony. Trochę mi wieżę poobijał. No dobra, ale trzeba, trzeba próbować. Dobrze, że zagraliśmy, zaryzykowaliśmy na tą prawą stronę. Udało nam się. On ma jeszcze Goblin Hut. Dobrze, tam wiedźma trochę poobijała. I my będziemy budować już kolejny atak. Tym razem z Giantem, który będzie pracował jako nasza osłona.
No i już golem z jego strony leci. Ja sobie tą mini peką zostawię tutaj mini pekę. Te minionki, tam te archerki niech mi sprzątną. Właśnie o to chodziło. Dobra, trzeba tutaj to zapować, żeby te supergobliny mi tutaj za bardzo nie poobijały. Nie popsuły planów tego bombera, trzeba będzie zdjąć tam. Ten bomber jest tam, udało się, udało się, dobra. I teraz trzeba budować kolejny kolejny atak. Tutaj już o, Fireballem tutaj próbował, ale smok jest, trzeba maga jeszcze wrzucimy szybko w skład. Fireballa już użył. Tego bombera tutaj sprzątniemy muszkieterką z tej strony. No i tym dekiem się troszeczkę tutaj lepiej czuję, można powiedzieć. Dobra. Tutaj tą mini pekę dajmy. Tutaj osłonimy tą mini pekę troszeczkę, no może nie tyle co osłonimy, ale damy z tej strony trochę. Dobra. Szybko, bo on nam tu wieżę sprzątnie. Dobrze, udało się, udało się. Uhuhu. No, troszeczkę powiem wam szczerze, że lepiej poszło niż przed odcinkiem te walki, które próbowałem innymi dekami. U, troszeczkę od razu lepiej odżyło. Zobaczymy, jak dalej będzie. Dwie koronki wpadły. Gramy dalej. Jednak troszeczkę się z, z tym Giantem na tych arenach może, może lepiej czuję. Zobaczymy, jak będzie dalej. Czy potwierdzimy te słowa. Oj, elitarnymi wyskoczył. I Hog Rider poszedł. Dobra. Niech tutaj się zajmą, a ja tak mini pekę tutaj wyrzucę. Tą wieżę stracę na pewno. No to było dobre zagranie z jego strony, ale... Dobra, te szkieletonki tam obijają, jest super, dobra, ta wiedźma tutaj porozbija. Jest ok, jest moc w tym ataku. Jest moc w tym ataku, ta wiedźma niech jeszcze tam generuje te szkieletonki. Dobrze jest tego wizarda tutaj zdjąć. I jeszcze szkieletonki, nie, nie poszły szkieletonki, ale powiem wam, jest, jest dobrze. Jest dobrze. Ło, a już się bałem. Dobra, muszkieterkę. Wiedźmę, Firewalla, to niech sobie rzuci na tą wieżę Firewalla. Ja gram na trzy w tej chwili. W tej chwili ryzykuję i gram na trzy. Zresztą tu nie ma co już ryzykować, tu trzeba grać.
Oj, tak się spodziewałem tej armii tam, a zapa. Dobrze, pięćset dziewięćdziesiąt H P zostało na wieży. Te minionki chociaż na jeden strzał. Nie, nie doszedł. O. Dobra, teraz się muszę bronić, uważać. Będziemy budować kolejny atak. Wiem, mam fireballa, no dwa razy pewnie bym walnął tam. On pewnie użyje zaraz fireballa. Też ma. Zobaczcie, dobra. Odwrócimy uwagę maga i wiedźmy. Oraz trzeba tego zapować tutaj. Aj, myszka, aj, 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 aj. Chyba będzie trzeba kulę. sto dziewięćdziesiąt tylko. Nie mam zapa, nie mam zapa. Nie mam zapa. Ale mam wizarda i dojdzie, dojdzie, to dojdź. Na strzał chociaż jest. Fu. Oj, będzie ciężko, będzie ciężko. Trzeba odwrócić uwagę, trzeba odwrócić uwagę. sto dziewięćdziesiąt, nie mam fireballa, nie mam fireballa. Ładuj fireballa szybciej. Aj, znowu fireball, to samo miałem przed odcinkiem właśnie. Nie udało mi się fireballa załadować na ostatnią sekundę. Ale zobaczcie, skubany wizard i wiedźma, podobnie. Dobra, lecimy dalej. Zabawa jest niezła. Dzisiaj chyba będzie krótki odcinek. Z tego względu, że naprawdę mało czasu mam ostatnio właśnie na tą serię. Dlatego tak nie nagrywam. Ło, taran. Ło, taran. Taran nas tutaj troszeczkę ogłuszył mocno.
Dobra, smoka się pozbyliśmy, armia szkieletonów też już zaraz padnie, nie używam tego zapa, bo tam przecież mam maga. Dobra, mini P K, startuj. Mag tutaj dobrze jest, tutaj wybroni mini P K tam poszła. Dobrze jest, Giant i mini P K, Giant bierze na siebie ostrzał cały, jest mini P K, ładnie. Ładnie, mini P K, lej tam, lej. Trzy gwiazdki chcę, trzy. I jeszcze raz. I Benz. Uff, trochę odżywam. Ten magi, Wiz-, y, ma, Wizard i Wiedźma troszeczkę dają kopa. Dobra, jeszcze jedną gwiazdkę zdobędę, żeby otworzyć Crown Chesta. Tak jak mówiłem, jak czasem będę miał wolną chwilę, to na to konto będę chciał wejść i czasem jedną, dwie, trzy walki sobie pyknąć, żeby troszeczkę, troszeczkę tutaj ponadganiać. Bo granie takie raz w tygodniu jest naprawdę słabe. On nie dopuści tutaj pod wieżę? Nie spodziewałem się tego, że on mnie tak dopuści pod wieżę. <clears throat> No to mini pekę tam zdjąć. No niestety wieża nie oberwała za mocno, ale teraz te szkieletonki tam podeszły i no się troszkę udało. Tego Hog Ridera trzeba tutaj teraz zdjąć. Będzie miał Freeza? Dziwnie, dziwnie trochę kolega tutaj walczy. Nie wiem, o co chodzi.
Ło. Uda się, uda się pod wieżę, udało się pod wieżę, dobra, okej. Jestem zadowolony. Tutaj teraz mag to wyjaśni z mini-peką. No i mamy upragnioną jedną gwiazdkę. No troszeczkę jakoś niemrawo on grał. Ale deck chyba jest rewelacyjny. Mam nadzieję, że będzie się sprawdzał na kolejnych odcinkach. Uff, dobra, jest jedna gwiazdka, jest Crown Chest. Miejmy nadzieję, miejmy nadzieję, że coś fajnego wypadnie. Gemy się przydadzą, Tesla nie, strzałki nie, mortar nie i pompka też nie. Czyli można powiedzieć, jak to się mówi, do czterech liter ta, ten Crown Chest. Dobra. Ten odcinek, mówię, tak jak mówiłem, troszeczkę był takim przełomowym w tej serii, bo troszeczkę pograłem przed odcinkiem, troszeczkę sobie pogram po odcinku, ale to tak myślę, że jak będę miał tylko czas, bo naprawdę raz, dwa razy w tygodniu wchodząc na to konto, to troszeczkę mija się z celem. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie. A jeżeli wam naprawdę pasuje, żeby wszystkie walki, po prostu nawet te moje przegrane widzieć na odcinku, to po prostu to napiszcie w komentarzu i będę grał tylko na odcinkach. Postaram się więcej czasu znaleźć na to konto, bo ostatnio jest troszeczkę mało czasu na to konto. Dobra, ja się z wami żegnam, dzięki za obejrzenie tego odcinka. Do zobaczenia w kolejnym.